Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na porannym spotkaniu z cyklu Bliżej Rynków. Z tej strony Łukasz Stefanik. Zaczynamy dzisiejsze poranne spotkanie. Jeśli chodzi o wczorajszą sesję, ta nie przyniosła jakichś większych ruchów, natomiast dalej obserwujemy utrzymywanie się dobrych nastrojów na rynku akcji, szczególnie na rynku amerykańskim, bo w Europie te wzrosty były symboliczne, może poza naszym polskim WIG-iem 20, który zyskiwał ponad 1% i kontynuuje ten ruch po wybiciu z ubiegłego tygodnia w górę, ale tak czy inaczej na rynku generalnie utrzymują się dobre nastroje, co ma związek z ostatnią wypowiedzią prezesa Fedu, która została przyjęta jako która miała taki wydźwięk bardziej gołębi, więc to uspokoiło na chwilę rynki i dalej mamy jakby szansę na dalsze wzrosty. No i też na indeksach w Stanach, na Nasdaqu, na S&P mieliśmy do czynienia z ustanowieniem nowych historycznych maksimów, też jakby inwestorom nie przeszkadza również dość nerwowa sytuacja związana z huraganem Ida, który nawiedził właśnie Stany Zjednoczone, także cały czas mamy tutaj utrzymanie dobrego sentymentu. Jeśli chodzi o rynek walutowy, wczoraj bardzo niska zmienność, umiarkowane ruchy, więc za bardzo nie ma się tutaj do czego odnieść. Nieznaczne cofnięcie na rynku krypto dziś o poranku, gdzie notowania tych głównych kryptowalut odbiły się od ważnych poziomów oporu, na co sobie zerkniemy. A jeżeli chodzi o dzisiejszy kalendarz, dziś nie ma co prawda jakichś bardzo kluczowych odczytów, natomiast poznamy przed godziną 10 dane o bezrobociu z Niemiec, po południu o 14:30 dane o PKB z Kanady i jeszcze później o 16:00 wskaźnik zaufania konsumentów ze Stanów Zjednoczonych. Także na to dzisiaj mogą zwracać uwagę rynki. A jeśli chodzi o wykresy, no to tutaj zaczniemy sobie od tych tytułowych indeksów amerykańskich, gdzie mamy do czynienia z ustanowieniem nowych historycznych maksimów. Ten wykres pojawiał się wczoraj, mianowicie to jest wykres kontraktu opartego S&P 500, który zbliża się do ważnego krótkoterminowego oporu, czyli poziomu 4552 punkty. Miejsce to wynika z położenia zewnętrznego współczynnika 161,8%. To mierzenie zostało wykonane na ostatniej lokalnej korekcie. Też warto zwrócić uwagę tutaj, że ostatnie cztery ruchy korekcyjne były niemalże identyczne. Tutaj pierwsza korekta pojawiła się w połowie maja, później mamy połowę czerwca, Następnie połowę lipca i też zobaczmy, że połowa sierpnia, więc to są nie dość, że tego samego typu ruchy, tego samego zasięgu, to jeszcze pojawiały się one w odstępie równego miesiąca, więc dość harmonicznie, geometrycznie ten rynek się w ostatnim czasie porusza, więc jeżeli w najbliższym czasie po odbiciu na przykład tutaj od poziomu 4552 doszłoby znowu do korekty, no to powinniśmy na pewno wziąć pod uwagę ten układ zaznaczony kolorem czerwonym. Wcześniej oczywiście wsparcie powinien też stanowić poziom 4470. Na razie oczywiście, co podkreślamy od dłuższego czasu, nie ma sygnałów do większych spadków. Na razie cały czas mamy tutaj trend wzrostowy, a szukanie szczytu nie jest dobrym pomysłem, więc S&P 500 cały czas prowzrostowo. Jeśli chodzi natomiast o Nasdaqa, który także ustanowił wczoraj nowe historyczne maksimum, może tutaj ten wykres, czyli też podobnie tutaj zmierzyłem ostatnie ruchy korekcyjne, licząc na ostatniej fali od połowy maja. Tutaj no, te ruchy nie były może tak symetryczne jak na S&P 500, ale cały czas mamy tendencję wzrostową. No i tutaj też nawet dziś o poranku znowu kontrakt znajduje się na najwyższych poziomach w historii, więc mamy te wczorajsze szczyty poprawione. No i jeżeli z jakichś powodów miałoby dojść do korekty, to znowu to dolne ograniczenie korekty, czyli zaznaczone czerwonym prostokątem, byłoby kluczowym wsparciem dla indeksu. Natomiast no, wcześniej też ewentualnie można zwrócić tutaj uwagę na lokalne dołki i też lokalne wcześniejsze szczyty, czyli jeżeli byłaby korekta, to tych poziomów wsparcia będzie tu dość gęsto, natomiast kluczowy moim zdaniem jest poziom 15180, dopiero ewentualnie jego złamanie byłoby przesłanką do większej korekty. Na razie jakichkolwiek sygnałów do ruchu przeciwnego brakuje, znajdujemy się w silnym trendzie wzrostowym, więc na pewno nie warto tutaj takich sygnałów szukać, tym bardziej, że zobaczmy mierzenie 161,8, które wyznaczaliśmy chociażby na S&P, tutaj zostało no, wybite bez jakiejkolwiek większej reakcji. Ta reakcja miała tutaj zaledwie może 30 punktów, to było wczoraj w godzinach nocnych, tak, czyli zaraz po otwarciu rynku. Natomiast tak czy inaczej tendencja pozostaje wzrostowa i na razie nic więcej tutaj nie widać. Dopiero w momencie wystąpienia korekty będzie można podejmować jakieś próby podłączenia się do trendu. Na razie historyczne szczyty, więc ciężko o tym mówić, musiałaby taka korekta się pojawić. Jeśli chodzi natomiast o główną parę walutową, tutaj ten scenariusz z potencjalną korektą prostą wygląda coraz lepiej w ostatnich dniach, bo wczoraj mieliśmy do czynienia z symbolicznymi wzrostami, ale końcówka ubiegłego tygodnia przyniosła ten ruch wzrostowy i widzimy, że dzisiaj również euro-dolar o poranku zyskuje. Tym samym ta szeroka struktura oznaczona jako ABC tymi przerywanymi liniami może jakby zmierzać ku końcowi, czyli niewykluczone, że ten dołek tutaj to jest już wierzchołek C tej korekty, a potwierdzeniem takiego scenariusza no, byłoby wyjście powyżej poziomu 1,19, który stanowi taki najbliższy poziom sekwencji, najbliższy poziom oporowy. Jego przekroczenie może już tutaj dać szansę na jakiś większy ruch wzrostowy. Na razie jeszcze od tego wierzchołka B mamy tendencję spadkową i wydaje mi się, to może zmierzymy na niższym przedziale czasowym, wydaje mi się, że albo już wybiliśmy, albo próbujemy wybić tą szeroką geometrię. Już ją tutaj zaznaczę, mianowicie to jest ta cała fala B w przybliżeniu na interwale H4 i największą korektą na tej całej fali będzie ten ruch i zobaczmy, że tutaj dopasujemy to dokładnie. Już tutaj rynek jest, przepraszam, już tutaj rynek jest nieco powyżej, natomiast jeszcze no nie można mówić o wybiciu, więc ważne będzie to, czy dzisiejsza sesja zakończy się powyżej poziomu 1,1825, czy też poniżej, więc nawet to jest ważne tutaj na początek dzisiejszej sesji, bo jesteśmy na wysokości kluczowego oporu, więc na razie ta świeca H4, która zakończyła się o godzinie 8, pokazuje, że jesteśmy powyżej układu, ale jeszcze no, trzeba by tutaj poczekać na świecę z godziny 12, więc ten początek dzisiejszej sesji europejskiej powinien nam być może nadać kierunek nawet na najbliższe kilka dni, bo jeżeli w tym miejscu pojawią się sprzedający, pojawi się jakaś formacja przenikania czy też objęcia bessy, wtedy będzie szansa na powrót do ruchu spadkowego. Natomiast utrzymanie się powyżej tego poziomu na szansę na atak wspomnianego 1,1900, więc na eurodolarze jesteśmy w kluczowym miejscu. Na tę chwilę, przynajmniej z perspektywy H4, wygląda na to, że poziom jest pokonany, ale też no zaraz o godzinie 9 rozpocznie się większa zmienność prawdopodobnie, więc tutaj jeszcze nie można jednoznacznie stwierdzić, czy ten poziom został wybity, czy też nie. Na pewno zamknięcie dzisiejszej świecy dziennej będzie istotne. Jeśli chodzi z kolei o funta do dolara, tutaj w ostatnim czasie mówiliśmy o tendencji spadkowej, która została zanegowana i o tym, że poziom 1,3690 powinien stanowić wsparcie, czyli biegunowość wspomnianego układu 1 do 1. Tutaj rynek się trochę pokonsolidował, następnie wrócił, no i przetestował ten układ od drugiej strony, z czym często mamy do czynienia w momencie zmiany tendencji. I jeżeli notowania się odbijają w tym miejscu, no to wtedy jest to potwierdzenie jakby zmiany sentymentu i zgodnie z metodologią overbalance mamy jakby teraz nowy trend wzrostowy. W tej chwili, co też jakby warte zauważenia, zobaczmy, że ta korekta, która się utworzyła, pierwsza korekta spadkowa, jest dokładnie identyczna jak wcześniejsze korekty tutaj w tym korekty wzrostowe w tym ruchu spadkowym, czyli mamy odwrócenie tendencji, a korekta pozostaje nam taka sama, więc jeżeli mamy mówić o utrzymaniu tego ruchu wzrostowego, to na chwilę obecną poziom 1,3713 pozostaje kluczowym wsparciem. Gdyby doszło do korekty, no to tutaj można by się spodziewać jakiejś reakcji popytowej. Natomiast na tę chwilę no, jest to scenariusz mało prawdopodobny, bo jesteśmy na lokalnym szczycie. Doszło też do wybicia lokalnej strefy sekwencji. Tutaj rynek reagował z jednej, z drugiej strony, co jest zaznaczone strzałkami, więc jeżeli utrzymamy się powyżej, czy cena utrzyma się powyżej, będzie szansa na kontynuację ruchu wzrostowego. Więc podobnie jak na eurodolarze, jesteśmy w istotnym miejscu, poziom 1,3790 jest istotny. Jeżeli notowania utrzymają się powyżej, jest szansa na dalszą zwyżkę, ale cofnięcie poniżej może dać tutaj znowu korektę rzędu tych około 70-80 pipsów. Wtedy wsparcie przy 1,3713, więc na to zwracamy uwagę. Jeśli chodzi natomiast o kolejne instrumenty, tutaj już sobie przejdziemy. Było pytanie o londyńskiego FTSE, ale najpierw zobaczmy sobie, jak wygląda niemiecki DAX, gdzie no w zasadzie cały czas w długim terminie mamy tendencję wzrostową, a w ostatnim czasie notowania gdzieś tutaj próbują konsolidować, natomiast każdorazowa próba zejścia poniżej poziomu 15 800 kończy się niepowodzeniem i szybkim odreagowaniem i utrzymywaniem się powyżej tego poziomu, co może cały czas wskazywać na chęć ustanowienia nowych rekordów. No to też się jakby zbiega z tym sentymentem, który obserwujemy w Stanach. Tam cały czas mamy wzrosty, więc niewykluczone, że i tutaj zobaczymy próbę ataku na poziom 16 tysięcy punktów. Przynajmniej na razie no też te świece z ubiegłego tygodnia, tutaj objęcie znowu hossy na wysokości wsparcia przy 15 800, no wskazują bardziej na ruch w górę niż na ruch w dół, więc na razie sygnałów spadkowych świecowych nie widać, a sygnały wzrostowe są, no bo tutaj mamy klasyczne objęcie, wcześniej jakieś formacje młota, więc niewykluczone, że ten atak na poziom 16 tysięcy punktów zobaczymy. Jeżeli okazałby się on skuteczny, no to kolejny opór mamy dopiero przy poziomie 16 270. Na niższym interwale, no tutaj raczej nic ciekawego nie zauważymy, ta zmienność w ostatnich dniach nie jest zbyt, zbyt duża. Zerknijmy sobie na interwał H1. To, na co można zwrócić uwagę, to jest fakt, że doszło do pokonania tej linii, z którą rynek miał wyraźny problem w ubiegłym tygodniu, bo tutaj taką linię chyba zaznaczaliśmy na jednym z webinariów. Rynek próbował się wybić kilkukrotnie, ale mu się to nie udało. Dopiero zobaczmy, że do tego wybicia doszło w zasadzie wczoraj, doszło do wyjścia powyżej tej linii, przetestowania od drugiej strony, no i aktualnie według mnie ten poziom jest kluczowy, czyli ta lokalna sekwencja, gdzie mieliśmy test z jednej i z drugiej strony, poziom 15 850. Wydaje się, że tutaj na tym niskim interwale, tak długo jak notowania są powyżej, jest szansa na kontynuację zwyżki. Jeżeli zejdziemy poniżej, no to znowu gdzieś tutaj możemy wrócić do zakresu konsolidacji i ten poziom 15 800 później już znowu atakować. Więc na razie no przynajmniej to poranne wybicie i wczorajszy ruch, no mamy pokonany opór, więc wskazuje to na kontynuację trendu wzrostowego. Najbliższy opór, tak jak mówiłem, okolice 16 tysięcy punktów. Jeśli chodzi o londyński indeks, no tutaj chyba wygląda to bardzo podobnie. Też wyznaczając sobie linię poprowadzoną po ostatnich wierzchołkach, też mamy jej przekroczenie i przetestowanie od drugiej strony, więc na razie wygląda to lepiej dla strony kupującej. Jako taka strefa wsparcia przyjąłbym tutaj okolice właśnie poziomu 724, 730. No a opór oczywiście ostatni potwierdzony szczyt 7187. Jeśli chodzi o parę walutową USD JPY, no to tutaj mamy konsolidację i na razie tak naprawdę nie widzę tutaj perspektyw dla jakiegoś większego ruchu trendowego. Te dwie horyzontalne strefy brałbym dopiero pod uwagę, czyli no, jesteśmy w połowie tego zakresu, brakuje nam około 40 pipsów zarówno do wsparcia, jak i do oporu, więc no, według mnie ciężko stwierdzić, który z tych poziomów zostanie jako pierwszy przetestowany. Dopiero wyjście powyżej 110,30 bądź zejście poniżej 109,40 może dać jakiś sygnał trendowy. Na razie nic więcej tutaj ciekawego nie widzę. Myślę, że jest szansa na utrzymywanie się tej tendencji bocznej, więc tu chyba trzeba się po prostu uzbroić nieco w cierpliwość. Przechodząc dalej, jeśli chodzi o rynek surowców, no to na złocie mamy próbę kontynuacji wzrostów. Na razie ta sekwencyjność wskazuje na tendencję wzrostową, no bo mamy tutaj od dołków z początku sierpnia coraz wyższe szczyty i wyższe dołki, notowania też od pewnego czasu po przekroczeniu średniej z ostatnich 100 okresów się powyżej niej utrzymują i każdorazowy test, który był tutaj zaznaczony strzałkami, dawał kolejny ruch wzrostowy. Lokalnie też notowania odbiły się tutaj wczoraj od sekwencji. Sekwencja ta wynika z potwierdzonych tutaj szczytów 24 sierpnia, więc wydaje się, że dopóki jesteśmy powyżej poziomu 1809, jest szansa na atak poziomu 1832. Dopiero ewentualne zejście tu poniżej tego wspomnianego poziomu 1809 mogłoby dać szansę na kolejny test średniej z ostatnich właśnie 100 okresów. Na razie jednak mamy potwierdzenie sekwencji odbicia od ostatniego lokalnego szczytu, więc wydaje się, że mamy do czynienia z tendencją wzrostową, więc 1809 kluczowe wsparcie dla dzisiejszej sesji.
Jeśli chodzi o ropę naftową, no to tutaj w ostatnim czasie mieliśmy do czynienia z zanegowaniem kilku struktur, bo no, rynek najpierw je testował, potem negował, ale zobaczmy, jak sytuacja wygląda obecnie. No, nieznaczne wzrosty mamy być może w związku właśnie z tym huraganem, który nawiedza właśnie Stany Zjednoczone, ale też te wzrosty nie są jakieś przesadzone, a dziś o poranku widzimy, że nawet ten ruch został zastopowany i ciężko jest określić, co zobaczymy jako pierwsze. Niemniej na chwilę obecną no, skupiłbym się na tym układzie, który tu przed chwilą był zaznaczony. Jeżeli ruch w górę byłby kontynuowany, to dość blisko znajduje się istotny opór 71,15, mniej więcej te okolice, to jest ważny opór dla ropy WTI. Natomiast jeśli chodzi o niższy interwał, no to tu lokalnie mamy tendencję wzrostową, licząc od minimum tutaj z 20 sierpnia i też jakby, żeby wyznaczyć tutaj wsparcie, znowu posłużę się układem geometrycznym. Zmierzymy sobie dwie ostatnie korekty. Widzimy, że one były bardzo podobnego zasięgu, więc żeby myśleć tu o zmianie sekwencji na spadkową, notowania musiałyby zejść poniżej 68 dolarów za baryłkę, wtedy byłaby szansa na większą korektę, czyli opór mamy okolice 71,15, czyli ponad 2 dolary wyżej, a wsparcie okolice 68, nieco ponad dolar niżej. Tak, no tutaj na ropie z jednej strony no mamy cały czas też sytuację związaną z koronawirusem i na to ropa naftowa może nam reagować, bo jeżeli sytuacja będzie się dalej pogarszać, no to oczywiście ropa może nam, no popyt na ropę może spadać, ropa może nam wtedy tanieć, więc no trzeba tutaj zaczekać, ale na tę chwilę no dopiero mamy, jeżeli chodzi typowo o technikę, wsparcie okolice 68, opór 71,14. Jeszcze chciałbym zerknąć na rynek kryptowalut, gdzie no tutaj o poranku mamy nieznaczne cofnięcie. Jeśli chodzi o bitcoina, no to tu wyznaczaliśmy strefę, od której rynek odbijał w ubiegłym tygodniu, ale strefa jest testowana po raz kolejny. Mowa tutaj o strefie przy 46 500. Jeżeli ta strefa zostałaby pokonana, no to wtedy może znowu rozpocząć się tutaj jakaś głębsza korekta. Z tym, że zobaczmy do dolnego ograniczenia układu 1 do 1, a więc tu największej korekty na tym lokalnym ruchu wzrostowym mamy niedaleko, bo to jest znowu poziom 45 240, a kolejne wsparcie wynikające z sekwencji to jest 42 530, więc Kolejne 3000 dolarów niżej. Oporem pozostaje poziom 50 700 dolarów. Jeśli chodzi natomiast o Ethereum, no tutaj widać wyraźnie, że ten poziom, który sobie wyznaczaliśmy tydzień temu, czy nawet wcześniej, poziom taki no dość, może nie tyle okrągły, ale łatwy do zapamiętania, 3333, gdzie mamy zniesienie zewnętrzne, mierzenie wewnętrzne 61,8 ostatniej fali spadkowej. No na razie widać, że jest ten poziom nie do przejścia, ale z racji tego, że był on testowany 3 czy nawet 4 razy, no to już tutaj przy kolejnym teście nie widziałbym obrony, tylko raczej wyjście górą, więc jeżeli, no wiadomo, że dużo może zależeć od dzisiejszej świecy dziennej, bo jeżeli zakończy się tutaj bądź niżej, no to znowu mamy kolejną formację typu objęcie, co może wskazywać na korektę, ale jeżeli ta formacja by nam się zmniejszyła, zostałby jakiś cień dolny i znowu obserwowalibyśmy atak na ten poziom 3330 dolarów, wtedy już prawdopodobieństwo przemawiałoby tu raczej za wyjściem ceny w górę, tym bardziej, że też mamy coraz wyższe tutaj dołki, co prawda lokalne, ale coraz wyższe, więc coś na kształt takiego trójkąta może się budować, więc wybicie w górę ewentualne może dać nawet ruch w kierunku 3770 dolarów, więc tutaj ta konsolidacja nam się zawęża i niewykluczone, że w najbliższym czasie dojdzie do wybicia. Z kolei na Ripple'u tutaj no, trochę gorzej sytuacja wygląda, ale też cały czas mamy tutaj próbę wyrysowania tej szerokiej korekty prostej. Wsparcie oczywiście pierwsze to jest lokalna sekwencja tutaj, gdzie rynek reagował z jednej i z drugiej strony. Natomiast gdyby korekta się pogłębiła, no to takie ostateczne miejsce oporu to się wydają okolice okrągłego poziomu 1 dolara, więc tu na pewno warto zwrócić uwagę, tym bardziej, że oprócz samej geometrii mamy też linię poprowadzoną po ostatnich dołkach. Na koniec, bo było jeszcze, widzę, pytanie o złotego i o jeszcze o Dow Jonesa. No to na złotym tak, USD PLN widzę, że tutaj nie analizowane w ubiegłym tygodniu. Może sobie wrzucimy tu czysty wykres. Jedyne, co tutaj tak naprawdę widzę, to jest od czerwca ta tendencja wzrostowa, która na razie jest jeszcze, no wydaje się, że niezagrożona, mimo tego, że rynek miał problem tutaj z wybijaniem szczytów, bo najpierw ten szczyt ostatni został nieznacznie nadbity, potem znowu korekta, znowu niewielkie wybicie i cofnięcie, więc to może wskazywać jakby na słabość panującej tendencji. 3,83, 3,8330 to jest w mojej ocenie kluczowe wsparcie. Możemy jeszcze sprawdzić, czy pokrywa się to z jakimś współczynnikiem FIBO, co mogłoby nam ten poziom wzmocnić.
38,2 nieco niżej, więc można by przyjąć taką strefę 30, 83,30, 82,50 mniej więcej, co jest strefą wsparcia na chwilę obecną. Jeżeli będzie zejście, to niewykluczone, że tutaj popyt się pojawi. Z kolei przekroczenie tego poziomu w mojej ocenie może zmienić tutaj układ sił na wykresie i może dojść wtedy do jakichś większych spadków. No ale na razie w pierwszej kolejności strefa ta, która jest oddalona nieco ponad 2 grosze od ceny obecnej, powinna stanowić wsparcie. A na Dow Jonesie, no tutaj Dow Jones sobie nieznacznie gorzej radzi niż chociażby S&P czy Nasdaq, ale też mamy tendencję cały czas wzrostową. Notowania wróciły tutaj powyżej strefy przy poziomie 35 060, 35 070. No i wydaje się, że tak długo jak jesteśmy powyżej, jest szansa na kontynuację zwyżki, a te wzrosty mogą nam przyspieszyć, jeżeli poziom 35 550 zostanie przekroczony. No mamy trend wzrostowy, także zawsze prawdopodobieństwo leży po stronie kupujących, więc no oczywiście to jest w pierwszej kolejności opór, ale mamy trend wzrostowy, a w trendach wzrostowych opory powinny być przebijane, więc ewentualnie ten poziom można będzie wykorzystać, jeżeli oczywiście do takiego wybicia dojdzie. Natomiast jeżeli doszłoby w pierwszej kolejności do korekty, no to mamy wsparcie przy tym wspomnianym też poziomie 35 075. Zmiana układu sił, myślę, dopiero w momencie zejścia poniżej 34 600. Dobrze, z mojej strony myślę, że to będzie wszystko, także ja serdecznie dziękuję Państwu za uwagę, życzę powodzenia na rynku i do usłyszenia na kolejnych spotkaniach.